Witam Was na moim kanale Mocny Elektrotest. Dzisiaj trzeci odcinek co do budowy e-bike'a. Dzisiaj będę prezentował Wam zestaw, który zakupiłem do wykorzystania w tym właśnie projekcie. Kupiłem całkowity zestaw 1,5 kW, 1500 W, po to, żeby można było przeprowadzić modyfikacje. Będę otwierał silnik, będę dokładał przewody, tak żeby mogło polecieć więcej amperów. Także wybrałem ten zestaw też, bo ma bardzo wiele opcji przerobienia sterownika, co też potrafię i uczynię, także on i tak może 45 amperów dawać w porównaniu do tego, jak takiego typu zestawy mają po 25 amper, także jest duże pole do popisu. Do tego typu zestawy mają często też wbudowany sterownik, takie z hermetycznymi złączkami, ale ja potrzebowałem taki zestaw, żebym mógł w niego ingerować i tak, żebym po przerobieniu mógł wpompować troszeczkę więcej amperów niż przewiduje bezpieczna taka norma, choć nie będzie się nic działo oczywiście, ani żadnych wzrostów temperatury też nie przewiduję. Już testowałem taki zestaw identyczny tego typu, jest po prostu niezniszczalny. Posiada wzmocnione szprychy, także jest dobrze uzbrojony, nie powinno nic się dziać. Jedynym, że tak powiem, ruchomym tutaj elementem jest tu łożysko na osi. No oczywiście jest to bezszczotkowy silnik. Ponieważ akurat w tym zestawie, w tym silniku 1500 watów jest to nominalna taka wartość. W piku jest większa, także myślę, że przy tego typu ramie będzie sobie super dawał ramę. Jak widać, jest tutaj obwijka, jest profesjonalnie przygotowany zestaw. Tu widzimy, jest zaślepka, nakładki, śruby, wszystko hartowane. Jest blokada obrotu osi. O, tak widać, jest idealnie takie umieszczone na wcięcie w tylnym wahaczu. Także jest widać tutaj też po odbarwieniach, jest hartowane, cieplnie jest twardszy. Także wszystko powinno pasować jak ulał. Obręcz jest podwójna, jest wzmacniana, także jeżeli założę oponę i dętkę, będzie trzeba założyć taką dętkę z takim bardzo długim wętlem. No po prostu zwykła rowerowa nie wystawałaby w ogóle z felgi. Tak, ta jest wzmocniona, dlatego wszystko już jest przystosowane przez producenta. Zresztą tak jak mówiłem, używałem już takiego zestawu dość długo i jestem mega zadowolony, a nie wybrałem na przykład 3000 watów, ponieważ z moich osobistych odczuć, jak jeździłem na 3000 W, W zestawie oprócz tego, że jest odrobinę zrywniejszy, większych różnic nie ma. Ja tutaj zastosuję akumulator 14S, więc będzie na wyższe napięcie, także prędkość i jak to się mówi, kopa będzie mieć odrobinę większego niż standardowo tutaj przewidział producent. Oczywiście te wszystkie białe kosteczki łączone do sterownika będę wymieniał na XT30, XT60 bądź też w jakiś inny sposób, także wszystko będzie dość stabilnie zrobione. Teraz przechodzimy do sterownika. Producent dał tutaj taką torebkę, ale nie będę jej wykorzystywał. Także widzimy tutaj sterownik właśnie między innymi dla specyfikacji silnika i specyfikacji sterownika wybrałem go. Także jest tutaj bardzo duże pole do popisu. Będę mógł zrobić tak zwane rozwatowanie, także będzie odrobinę więcej amper dawał. Nie powinien rozłączać silnik, będzie też czujnik temperatury, także wszystko będzie optymalnie, nie będzie przeciążony. Myślę, że mój zamysł stworzenia e-bike'a o super wyglądzie, który będzie miał kosmiczny zasięg i niemałą prędkość, jest jak najbardziej do zrealizowania. Tym bardziej, że robiłem już tego typu projekty. Tylko nie wszystkie były wrzucane na YouTube'a, ale ten teraz będę prowadził i wrzucał wszystkie odcinki. W zestawie widzimy też jest wyświetlacz, akurat LCD 3. Myślałem, żeby zastosować LCD 6, jest kolorowy, ale ten też ma fajną opcję jak czujnik zmierzchu, gdzie gdy jest ciemno, można to włączyć w opcjach, ale podświetla się na biało i jest bardzo, ale to bardzo konfigurowalny. Ma wiele, wiele opcji, które będę mógł wprowadzić po to, żeby wskazania były kompatybilne do rzeczywistych, tak? Czyli odległość i tak dalej, stan naładowania. Także ten już, że tak powiem, zestaw jest najbardziej optymalną wersją. No tak widzimy tutaj uchwyt do zamontowania na kierownicy. Także wszystko jest. Wszystko będę robił na hermetyczne złączki, wszystko będzie wodoodporne. I tak jak już mówiłem, koniec końców zestaw będzie poddany licytacji i któryś z widzów będzie mógł zakupić go. Oczywiście będę przeprowadzał jeszcze testy, będą odcinki z testów, także wszystko będzie podane jak na dłoni, wszystkie osiągi, wszystkie pobory prądu. Także zapraszam do śledzenia mojego kanału. Producent dodaje tutaj nam też czujnik pas, inaczej kadencji. Będzie to czujnik, który szczytuje nasze, że tak powiem, liczbę obrotu korbą, czyli pedałowania, i od mocy pedałowania będzie tak dopasowywał moc wspomagania, którą zresztą można ustawić też na sterowniku czy wyświetlaczu.
W zestawie są też manetki hamulca, mają one przewody dla bezpieczeństwa, także jeżeli naciśniemy hamulec, silnik się rozłączy, a przy jeździe z górki ma opcję odzyskiwania prądu, czyli można odzyskać nawet 1/5 akumulatora przy dłuższej jeździe z górki. Będę je wykorzystywał akurat, wymienię tylko te końcówki aluminiowe, które tam są takiej średniej jakości. Mamy tutaj jeszcze taki łącznik, jak to ja mówię, mega końcówka mocy. Tutaj po prostu będzie się łączyć trzy fazy silnika. W zestawie jest taka półmanetka. Myślałem nad tym, żeby zamontować manetkę kciukową, ale tutaj jest taka super półłączona. Miałem też to w innym rowerze. Jest to super opcja, bo można sobie oprzeć rękę o dalszą część tutaj rączki i tylko tak naprawdę palcem wskazującym i kciukiem regulować prędkość. No tak jak mówiłem, gdyby trzeba było nagle zahamować, a przez przypadek dodałoby się gazu, wtedy nasza manetka hamulca rozłącza całkowicie silnik. Teraz dopasujemy do ramy, położymy kocyk, żeby nasza powłoka lakiernicza naszej ramy nie zarysowała się. W obecnej chwili zamówiłem tylny amortyzator, bo teraz widzicie, jest tutaj to dosłownie niesztywne i pełny kształt i ugięcie, jakie będzie wykonywała rama, będzie można sobie tak opcjonalnie wtedy spojrzeć i już będziemy kupować tylko detale. Będę wrzucał też filmy, bo każdy detal jest istotny. Może sam będziesz robił taki e-bike, tylko chcę Ci powiedzieć taką jedną rzecz, że już kilka w życiu rowerów zrobiłem, a tutaj wrzucam Wam tylko bardzo takie okrojone 10-minutowe filmy, które nie ukazują całej pracy, wszystkich przymiarek, bądź też, że tak powiem, szusowania do sklepu rowerowego po jakieś drobne części, które w zestawie akurat nie było, a tu będzie potrzebne. Po prostu nie zawsze każdy zestaw do konwersji pasuje do ramy, choć rama jest bardzo profesjonalnie wykonana i wszystkie elementy, które producent przewidział, no, przydają się. Tutaj wykręcę dwie śrubki kontrujące. One ogólnie są tak w roli takiego niby zabezpieczenia, choć ogólnie rama będzie trzymać się na osi i na śrubach samokontrujących i blokadzie obrotów, tak? Także to jest takie stricte zabezpieczenie w razie W.
Tak jak już mówiłem, budowa takiego e-bike'a wymaga trochę więcej pracy. No i tutaj musiałem niestety rozmontować tylny wahacz, żeby sobie tak na przymiarkę na razie założyć, ponieważ jeszcze muszę dokręcić tutaj wcześniej tarczę. Tak jak widzicie, zdjąłem. O, tutaj jest na 6 śrubek, będzie tarcza hamulcowa i z drugiej strony wolnobieg. Będzie jednorzędowy i przy korbie, przy pedałach też będzie jednorzędowy. Nie będzie tutaj przerzutek, ponieważ kiedyś przy innej budowie rowera walczyłem, żeby były wszystkie przerzutki i tak dalej, ale jest to całkowicie zbędne. Po prostu nie używa się tego, a jazda i tak na takim rowerze bez prądu jest dość uciążliwa. A tu taki mały przerywnik chciałem Wam pokazać, jak przyjechał fan i pokazał deskorolkę elektryczną, którą sam zrobił.
Cool project, right? Yeah, 100% DIY. You have this and that. But the light is supposed to be on the bottom, but I'm not finished. Yeah.
Cool, cool. How much watts is engine?
1,000 continuous?
Wow.
Like no, 1,400 continuous and 2,000 max on each. So max total is like 4,000 watts. <laughs> Yeah. So this board will go, like 40 kilometers an hour.
Także jak widzicie, jak można samemu zbudować deskorolkę elektryczną, która jedzie 40 km na godzinę. Pan był Koreańczykiem, napisał do mnie wiadomość, przyjechał pochwalić się. Myślałem, że będzie chciał akumulator, ale nie. Chciał pokazać, tylko złożyłem mu autograf na jego deskorolce, no i był bardzo szczęśliwy. Także jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo będą kolejne już regularnie filmy. To był trzeci odcinek związany z budową e-bike'a. W opisie macie link do mojego fanpage'a. Zapraszam Was też do oglądania poprzednich moich filmów, nie tylko o e-bike'u, bo konwersowałem też zwykły rower, jest też mnóstwo filmów o hulajnodze elektrycznej.
Także może jeżeli masz jakieś pytania albo sam robisz rower elektryczny i znajdziesz jakieś wskazówki u mnie na kanale, możesz też w komentarzu podzielić się swoimi sugestiami co do budowy tego. Może budowaliście sami i macie już jakieś sugestie, albo na przykład chcecie, żebym pomógł Wam w budowie akumulatora litowo-jonnego specjalnie do Waszego pojazdu elektrycznego, także możecie się odezwać. W opisie też będzie mój numer telefonu. Także niebawem będą kolejne filmy. Zapraszam do oglądania. Jeżeli możecie, to udostępnijcie mój film i podzielcie się też na innych forach. Także pozdrawiam, z tej strony Mocny Elektrotest. Do zobaczenia.